Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Power Query, odcinek sześćdziesiąty piąty. Suma ze zmiennej ilości kolumn w Power Query. Tym razem rozwiązanie zrobimy w Power Query, nie jak w poprzednim wideo w Excelu. Czyli mamy takie zadanie, że za pomocą zapytania Power Query robimy podsumowanie, taki raporcik na podstawie naszych danych. No i tu mamy tylko trzy miesiące na razie, ale tak zaraz dojdzie kolejny miesiąc i kolejny i chcemy mieć na końcu sumę z tych miesięcy, tak? Czyli jak tutaj dołożymy kolejne dane, to będzie jedna kolumna więcej i chcemy mieć na końcu kolumnę z sumą. Jak to poprawnie zrobić? Za pomocą zapytań, tak żeby to był krok w Power Query, żebyśmy nie musieli tworzyć funkcji w Excelu. Tak może być nam właśnie w Excelu prościej, dlatego ja pokazywałem najpierw rozwiązanie Power Query sześćdziesiąt cztery, bo faktycznie prościej mi było wymyśleć rozwiązanie w Excelu, a rozwiązanie w Power Query tak musiałem znaleźć w sieci, tak tu jest w pliku, w opisie wideo link do tego oryginalnego rozwiązania, czyli mamy zaznaczone dane, czy zapytanie Power Query dokładniej i tak chcemy sobie włączyć okienko zapytań połączeń albo tutaj zapytania, edytować nasze zapytania, Za kon-, konkretne zapytanie, czyli mamy kilka kroków, które tworzą nam raport, tak, czyli po prostu pobieramy dane źródła, ustalamy typy danych w poszczególnych kolumnach, grupujemy po miesiącu i produkcie, a później za pomocą kolumny przestawnej tworzymy raport, tak a la tabela przestawna. I ważne właśnie, będą się dodawać kolejne kolumny danych i chcemy poprawnie sumować. I jaki jest problem, jeśli tak standardowo, tak z opcji dostępnych z interfejsu użytkownika chcemy sumować te dane, czyli zaznaczam sobie trzy kolumny, wybieramy sobie opcję z karty dodaj kolumnę i standardowe operacje dodawanie. Mamy tu zapisaną tak formułkę List.Sum, czyli sumujemy listę. I co jest istotne, że sumujemy listę konkretnie napisanych miesięcy. Jeśli napiszemy tu miesiąc, którego jeszcze nie ma, czyli jeśli bym spróbował właśnie tak sobie wymyślać, kwiecień, to ta lista no już zwróci błąd, tak? Bo nie ma, nie ma kwietnia, kwiecień nie istnieje, nie wie Power Query, do czego się stosować, się tak odnosić w naszych danych. Więc musimy tutaj tą listę wartości, którą chcemy sumować, zbudować jakoś dynamicznie. I ten krok dodawania kolejnej kolumny, tak, ułatwi nam tutaj operację, czyli tu musimy troszeczkę inne funkcje, właśnie połączenie funkcji zastosować, żeby to nam działało. I tu też może być dla nas istotne. Mamy tutaj nazwę wcześniejszego kroku, też nam się przyda. Ja sobie od razu skopiuję i tutaj na razie tą funkcję skasuję i spróbuję właśnie pokazać narastająco dodawanie kolejnych funkcji. Najpierw chcemy wykorzystać funkcję table kropka column names, tak, czyli z poprzedniego kroku chcemy właśnie wyciągnąć nazwy kolumn, tak, i mamy tu listę kolumn. O, podciągnę tą, tak, listę kolumn wszystkich, tak, z poprzedniego kroku. My chcemy część z tych kolumn usunąć, więc potrzebujemy dołożyć kolejną funkcję, tak, tylko tutaj odstęp i teraz po prostu list kropka remove, tak, items. Kiedy Power Query podpowiada poszczególne, tak, funkcje, nazwy funkcji, jest dużo prościej. Czyli mamy tutaj each remove items, to jest nasz pierwszy argument, tak, czyli wszystkie argumenty, a później musimy napisać listę argumentów, które chcemy usunąć, czyli w nawiasach klamrowych my chcemy usunąć tylko jeden, tak, jedną kolumnę, jeden item, produkt, tak, to tak nam się dokładnie nazywało kolumna. Jeśli byłoby tych kolumn więcej, to po prostu po przecinku, w podwójnych cudzysłowach dodawalibyśmy kolejne, tylko żeby ilość znaków się zgadzała i mam ostatni, chyba brakuje mi jednego nawiasu i Enter, zatwierdzam. O, jest poprawna lista. Mamy teraz tylko miesiące. Usunąłem kolumny, które są dla mnie zbędne przy dodawaniu. I już chciałbym, tak, już chciałbym wyciągnąć sumę danych, tak, czyli e, mamy tak funkcję sum list dot sum, tak, czyli chcielibyśmy już mieć możliwość wyciągnięcia tego sumowania naszych parametrów, no, ale tu niestety, tak, tu error się pojawia. Jeszcze takiego zapisu danych nie potrafi zrozumieć funkcja list dot sum, więc my musimy sobie tak jeszcze dołożyć dwie dodatkowe funkcje, żeby poprawnie była funkcja w stanie zinterpretować nasze wyniki, tak, bo już wyciągnęliśmy, wiemy, z których kolumn chcemy wyciągnąć dane, ale jeszcze nie są to poprawnie tak dla funkcji list sum wyciągnięte dane. Czyli musimy sobie dopisać funkcję record kropka select fields, tak, czyli wybieramy pola. Tutaj nawias tu musimy skasować, tak, bo ja piszę to naokoło, podpowiada mi troszeczkę więcej niż potrzeba. O, i teraz o, wskazujemy sobie funkcję list dot sum, żeby nam na samym końcu, żeby pozwalała pokazywać Wynik naszych danych. Mam a, tylko właśnie rekord, zapomniałem, tu jeszcze podkreślenie. Trzeba czytać to, co nam podpowiada Power Query, tak i no, dobrze mieć, właśnie mówiłem, że to jest trudniejsze rozwiązanie, bo to są funkcje Power Query, z których ja dużo rzadziej korzystam, i dlatego musiałem już znaleźć rozwiązanie, czyli tutaj rekord, który rekord, a tutaj właśnie z naszą frazą tutaj each, tym co Power Query tak domyślnie dodał, jak wstawialiśmy kolumnę do podsumowania, to pokazujemy tym podkreśleniem, że nas interesuje aktualny wiersz i później właśnie tutaj w drugim argumencie pokazujemy itemy, tak, czyli kolumny, z których chcemy wziąć rzeczy, tak, czyli tutaj powinno być Enter, o, i teraz mamy wyciągnięty rekord, ale tego typu obiektu, tak jakim jest rekord, dalej funkcja list kropka sum nie potrafi zinterpretować poprawnie. Musimy dołożyć jeszcze jedną funkcję, która nam zamieni rekord na listę i ona się nazywa record kropka to list, tak? O, widać przynajmniej tak po samej jej nazwie, co robi. O, tu muszę na, zamknąć nawias, zatwierdzamy formułę. Za mam, chyba mam za mało nawiasów. A, nie chcę mi. O, teraz. Dobrze. Teraz się ilość nawiasów zgadza. Podstawiał mi pod istniejący nawias. O, teraz mamy listę elementów, tak, czyli wyciągnięty wiersz z kolumn, tak, wartości z kolumn, które nas interesują. I teraz w końcu, tak, żeby możemy dostać list kropka sum. Sumujemy. Tak, tylko ilość nawiasów musi nam się zgadzać. To akurat jak w ten sposób piszę, to dodawanie to automatyczne nawiasów mi przeszkadza, ale o, tu jest sto trzynaście, to jest suma z tych wartości. Teraz w końcu możemy naszą formułę zatwierdzić, czyli zamknij i załaduj do Excela. Tak, tu się zaraz powinna dołożyć dodatkowa kolumna. No, z dodawaniem nie zmieniłem jej nazwy, ale to wystarczyło tam w kroku zmienić. To zrobimy na końcu. Teraz najważniejszy test, tak, czyli tutaj mamy dodatkowe dane, przeciągamy do naszych danych i robimy odśwież nasze zapytanie. O, i jest sto sześćdziesiąt cztery. Tak możemy sobie tutaj w oknie zapytań zerknąć, zedytować, zobaczyć, czy działa poprawnie. To tylko no, tu już właśnie nie mamy takiej funkcjonalności F dziewięć jak w Excelu, żeby podglądać poszczególne kroki. Widzimy sumę końcową, tak, możemy to zmienić nazwę kolumny tutaj, dodawanie na suma, tak, na taka nam się podoba i no, możemy sobie zobaczyć, że działa. Jak tutaj sobie rozwinę pasek formuły, tak, w karcie widok, tu mamy pasek formuły, ważne, żeby był widoczny zawsze i tu mogę cofnąć parę, o, tu jeśli tu skasuję, Kilka kroków, to jest raz, dwa, trzy nawiasy, czyli od końca muszę skasować raz, dwa, trzy nawiasy. Enter, to będzie pokazana lista, że tu jest ten kwiecień uwzględniony. Ok, tylko mi chodziło na ten efekt końcowy, tak z przekształceniem później tych rekordów, żeby list sum, funkcja list sum potrafiła to sumować, więc widać, że działa. Możemy sobie zamknąć i załadować. Mamy nasze zapytanie Power Query z formułą, która odpowiednio sumuje, jak będą się dodawać kolejne wiersze, będzie poprawnie sumować w Power Query, nie musimy zatrudniać do tego Excela.